I got a big surprise.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym pojedynku 1 na 1 z League of Legends SafeMod. Moim przeciwnikiem jest dzisiaj Gibek 2600, który grał Nidalee, tym razem ja gram Trundlem. Tak, może się teraz uda, zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Więc jako pierwszej temki Nidalee, postać pod AP oczywiście będzie tutaj budowana, więc co tutaj lepiej byłoby dla mnie przynajmniej zainwestować. Oczywiście ja będę iść tutaj w króla, a więc może bym sobie wziął... Kostur? Kostur to bym sobie wziął. Czy zamiast kostura lepiej byłoby sobie wziąć coś bardziej statycznego, ostrze to i budki do tego. Może w ten sposób jednak bym poszedł. Chyba to będzie na razie lepsze. Więc się zbudujemy oczywiście z maksymalnym życiem i lecimy oczywiście na naszą linię. Podstawowy mój spell, to będę ja używał, będzie to oczywiście Hapsy, czyli zabranie troszeczkę jego obrażeń. Atak ten zmniejsza jego obrażenia od ataku o 20%. Czyli ogólnie bardzo, bardzo fajny. Zadaje większe obrażenia, dosyć spore nawet, bo około setki zadaje aktualnie. Wezmę sobie tego raz i obrażenia do ataku wezmę dwa razy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I oczywiście, jak zawsze, próbuję jak najwięcej last hitować. Od razu mówię, że Gipka to jest, z tego co pamiętam, main, gdyż już raz ze sobą graliśmy i no, troszeczkę ciężko z nim idzie. Tamten mecz grałem ja, Akali, on grał właśnie swoją Nidalką. Mecz oczywiście wygrałem, bo no, wiadomo, Akali to jest postać typowo OP, bardzo dobra, ja ją bardzo lubiłem, lubię grać, kurczę, lubiłem grać, tak troszeczkę jest też nie halo, bo zawsze nią gram. Jak tylko jest takowa okazja, to jest mój mainik, więc kurczę, jak z niego mógłbym nie grywać. Dobra, teraz tu musimy tak to rozegrać, żeby oczywiście jak najwięcej zlasthitować tego wszystkiego. Tym bardziej pamiętać, że moje lasthitowanie to jednocześnie jest moje leczenie. Więc trzeba to naprawdę wziąć bardzo pod uwagę. 11 do 3. Na razie coś jakby mu się nie paliło do tego lasthitowania. Troszkę dziwny wam powiem. Ja też do niego jakoś nie chcę podchodzić. A po co do niego podchodzić, jak on po prostu sam, to się tego nie garnie. Jak widzicie, on gra bardzo statycznie. Ja też oczywiście tutaj nie mam zamiaru jakoś na niego ekstra szybko lecieć. Powoli, powoli, systematycznie. Ja sobie nabijam tutaj fragusie, last hity. No i powoli tutaj cokolwiek będę sobie kombinował, jak tutaj do jego wieżyczki podejść. No, jak widzicie, no, nic mu jeszcze nie zrobiłem. Dosłownie nic. On też mi nic nie zrobił. Z tego go będę walił.
Okej, jakoś tam powoli, powoli. Okej, przynajmniej coś mu zabrałem, więc nie jest tak przynajmniej, że całkowicie nic nie jest wzięte. Aha, przeciwnik ma wyjątkowo tym razem, bo przeważnie biorę osoby z 30, ma 24 level, no tylko i wyłącznie temu, że on również ten odcinek z tego co wiem nagrywa. Nie wiem, czy go wstawi, to kwestia chyba jaki będzie wynik, jeśli on wygra, to pewnie najpewniej ten odcinek będzie u niego też wstawiony. Jeśli nie, to rzecz jasna odcinka u niego nie będzie, ale to zresztą <laughs> normalna sprawa. Okej. Jak widzicie, 23 do 13, 22 do 13, przepraszam was bardzo, teraz jest 23 do 14 jego. Ale jak mówiłem, jemu się nie garnie. Trundle, szczerze mówiąc, takiego zabijania, no też jakoś tu super ekstra dobry nie jest. Po prostu systematycznie ja tutaj mu wszystko ściągam. On też tutaj bardzo, bardzo powoli cokolwiek kombinuje. Ja tutaj oczywiście tak, wiem, że to nic mu nie zabiera, to co tam mu rzuciłem. A rzuciłem tylko tak o, żeby wiedział, że coś tam mu szczelę, żeby <laughs> zbyt dobrze się on nie czuł. A, jakbym miał jeszcze ten słup, to tutaj mógł coś sobie zdziałać. A tak to niestety nie miałem za bardzo co jak tutaj cokolwiek zrobić. Muszę poczekać na moje wszystkie speliki. Okej. Okej, ja oczywiście tutaj sobie last hituję, grzecznie, pięknie. A, nie ma tak łatwo. Co ty sobie myślisz, że co? Niby ci się uda by zlast hitować? No, no koneczne. Twoja dzida do mnie nie trafi. A, ha, ha, ha. Nawet nie było blisko. Okej. Już wiem, że to Q na pewno muszę... Aha, Trundle, oczywiście Trundle, fajna postać, bardzo przyjemna. Gram nią po raz drugi, tak. Tak, drugi raz gram tą postacią. Wiem, że oczywiście tak, często gram tymi wszystkimi postaciami. To po prostu jakiś oh the fucking shit save, co tutaj w ogóle wyprawia, że bierzesz sobie postacie, którymi w ogóle nie grywasz, a próbujesz tutaj cokolwiek nim tutaj osiągnąć w tych meczykach wszystkich. No tak, po prostu tutaj u mnie to już jest, że ja tak tu właśnie gram przeważnie. Dobra. Nie skusi się, widzę. Jak widzę, w ogóle nawet nie korczy wtedy miał mnie podejść. Ale spoko. Jak mówiłem, systematycznie na późniejszym etapie może to lepiej się wyskaluje. Aktualnie, no kurczę, jednak jego postać dosyć mocno ściąga to wszystko.
Okej, troszeczkę go odstraszyłem tym. Jak tak, zobaczył, kurczę, że śnieżna kneja się tutaj tworzy. No i za bardzo mu się nie chciało od razu lecieć. Ach. Ja ci, ale ty masz zeza z tymi dzidami, no kurde. Seriously? Aż tak ci leci z tymi dzidami idzie. Wiesz, dzidy nie są aż takie zbyt skomplikowane do strzelania. O, teraz trafił. Może podlecisz, chodź. No chodź, chodź. Dobra, jak to ja sobie postrzelają troszeczkę w niego. 48 do 37. Wiem, że tutaj ta różnica coraz mniejsza jest, ale to właśnie głównie temu, że on nie, w ogóle się nawet nie łudzi, żeby do mnie podejść. W ogóle jakoś chyba nie chce walczyć ze mną. Zauważcie, że dosłownie nic, żadnego pojedynku tutaj on nie próbuje w ogóle zrobić. Ja tutaj cokolwiek próbuję przynajmniej. A, teraz dostałem dzidą. Spoko, fajnie, ale no szczerze mówiąc, Trundla ta dzida średnio ruszyła. <laughs> Zobaczcie, jaki ten Trundle jest wytrzymały. Po prostu fucking shit. On tu może dosłownie chodzić. Spoko, walnąłem go raz. I co z tego powodu? No nic. Dosłownie nic z tego powodu nie wyszło. Kurczę, polecieć na hama na niego? No nie, ściągnie minionki. Chociaż gdybym, kurczę, strzelił tutaj moją zamarzniętą tą kneję całą, czy coś tam, kurczę, co to jest zamarznięta tundra, terytorium zamarznięte, tak? To mógłbym sobie cokolwiek zdziałać. Okej. <laughs> No i co to ci tak naprawdę dało? No chyba nic. Dosłownie to ci nic nie dało. Oczywiście mnie też za dużo nie dało. No ale jak widzicie, powoli, systematycznie tutaj wszystko rozwalam. Oczywiście staram się wszystko, co się tylko da last hitować. Niekiedy oczywiście mi się nie uda tutaj podbiec. Ale jak mówiłem, powoli, powoli, systematycznie tutaj chcę cokolwiek zdziałać. A jak widzicie, przynajmniej próbuję tą wieżyczkę zacząć już klepać, bo niestety, ale za dużo tutaj się bawimy z tym. Jak widzicie, w ogóle tutaj żadnego większego efektu nie ma z tych naszych pojedynków, bo oboje stoimy bez większego celu. Jego dzidy są strasznie powolne. Ja już to kiedyś mówiłem na którymś tam meczu, ale nie wiem, czy on się pokazał w ogóle, że Nidalka ma mocne dzidy, bardzo mocne.
Ale strasznie powolne są one. Wiem, że tutaj skopałem troszeczkę, mogłem swojego ultika jeszcze walnąć. Też tutaj mi dosyć mocno by pomógł. Ale dobra, spoko, spoko. Damy sobie jakoś z nim jeszcze radę. No spoko, walnąłeś. I co z tego powodu mam zrobić? Bo za bardzo nie wiem. Kurde, czemu go nie ściągnąłem na shota? Dobra. No spoko, bardzo, bardzo fajnie. Aj! Marnowałem swojego ultika niestety. Ale zaraz się oczywiście podleczę, bo to jest Trundle. On tu się strasznie szybko leczy. Każdy zabity minion w jego okolicy to jest dla niego już potencjalne życie. Więc to oczywiście tym bardzo się nie przejmuje. Okej, uciekamy standardowo, powoli, powoli tą wieżyczkę próbujemy mu klepać. No i lecimy z powrotem na niego. Jak widzicie, strzela w jeden punkt, więc wiadomo, że mi nie trafi. Dostał dwa szoty, które mu za bardzo nic nie zabrały. Dobra, słabiutkie troszeczkę z mojej strony. No spoko, spoko. Fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę, jak możemy sobie stać i tylko się po prostu tak klepać teraz nawzajem. Jak widzicie, jeden shot i zwiewa. Wiadomo, wiadomo, że to ma swoje efekty. Jak widzicie, jednak tutaj cokolwiek on zabiera mi. Aj! Minionki chyba nie zabiją. Szkoda troszeczkę, jak widzicie, zostało mu strasznie malutko życia. Pójdę jest teraz troszeczkę w damage, bo jak teraz widzę, za dużo się nie spodziewam o niego damage'a. I pójdziemy sobie w to. Albo nie, pójdę w Merkurego i w to. Okej, do tego jeszcze jakieś buteleczki mi się przydały. No i teraz z takim oto orężem mogę już wracać. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce tak naprawdę. Mój damage będzie teraz większy. Nie spodziewam się zbyt dużego damage'u tutaj ze strony przeciwnika, tak szczerze mówiąc. Przynajmniej na razie. Oczywiście kotek jest strasznie szybko postacią i też ściąga ładnie wieżyczki. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Najgorsze jest to, że nie wiem dlaczego, ale on się nie leczył. Nie wiem, wydaje mi się, że Nidalka bardzo ma fajny sustain zawsze. Mi się wydawało przynajmniej. No i kurde, no i co, podlecisz we mnie? Serio? Rzuciłeś to dzidę po co? Żeby podlecieć, czy po to, żeby po prostu być dzidę rzuconą? Bo tak naprawdę teraz się zastanawiam, co to w ogóle miało znaczenie to rzucenie tej dzidy we mnie.
Ja oczywiście teraz będę leciał na niego cały czas. Mam już swoje W zrobione. Dobra. Jak widzicie, znowu podleciałem niby na chama. Ale czy to coś mu dało? Szczerze mówiąc nie wiem, czy to jakiś mu tam efekt zrobiło. Jest 102 już do 64, więc odnośnie last hitów już mam przewagę. Czyli to oczywiście samo już się pokazuje, jak ta gierka będzie mniej więcej wyglądała. Okej, zginął. Jak widzicie, no nie zabrał mi prawie, że nic. <laughs> Tak, to jest siła Trundla właśnie. Wlatuje na chama wręcz tutaj na każdego przeciwnika. I zjada go po kolei jak tylko chce. Wieżyczki zjada dosłownie na śniadanko, więc też tutaj nie ma on większych tutaj problemów. No spoko, spoko, bardzo fajnie. Okej. Teraz i lecimy troszkę tą wieżyczkę sobie podjeść przynajmniej. O, Q działa na wieżyczki, nie wiedziałem nawet o tym. <laughs> No i co teraz? Nie ukryje się na pewno pod wieżyczką. I to jest właśnie o to, co mi chodziło głównie. Oj, oberwałem, dobra, dobra. Dobra, oczywiście głównie mi zależy na tym, żeby bić się na tym zamarzniętym terenie, gdyż on daje mi większego speeda odnośnie chodzenia i odnośnie atakowania. No i to jest zresztą dla mnie najważniejsza sprawa, żeby jednak tylko się w tym terenie bić. Oczywiście innych terenów, no, oczywiście nie będę od nich uciekał, no ale też jakoś nie zależy mi, żeby na nich się akurat bić. A, bardzo muszę jak najwięcej tych last hitów sobie zbierać oczywiście teraz. Ktoś mi też napisał, że ja głównie opieram się na postaciach, które są na late game'y. Trundle czy jest late game'ową postacią? No, szczerze mówiąc, trudno mi jest powiedzieć, bo nie jestem jakiś wielkim znawcą Lola. No ale na pewno wiem, że jest bardzo fajną, przyjemną postacią. Jak samo Nidalka, wątpię, żeby tego chciała mi mocno przeszkadzać. On najgorzej, że ma ten odskok, więc z mojej tej kulki bardzo fajnie prosto odskakuje. Podleczenie, rzecz jasna. Zamarznięty teren, nie chcesz bić się? Spoko, to ja po prostu wezmę twoje wszystkie minionki. One mi tutaj nic dosłownie nie zabiorą. Jak widzisz <laughs> sam, nie zabierasz mi tutaj w ogóle nic. Dosłownie i w przenośni nic mi nie zabierasz.
Oj, myszka mi się przyblokowała. Tak, to właśnie widzieliście, kurde, znowu mam myszkę. Kurde, co jest z tą myszką? Czekajcie, muszę jakoś tą myszkę ogarnąć, bo jak sami teraz właśnie widzieliście, to była w głównej mierze wina myszki. Dobra, ale wiadomo, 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 nic się na to nie poradzi. Całkowicie mi się ona tutaj przyblokowała, naprawdę nie wiem czemu, będę musiał zmienić jak najszybciej, bo taki problem już kiedyś też miałem. I jest to strasznie irytujące, bo tak naprawdę nie mogę wtedy nic zrobić. Myszka się przywiesza w danym momencie i kurczę stoi. I to jest strasznie, strasznie, powiem wam, irytujące. Odporność na magię, nie wiem co wziąć, więc będę sobie tego spelka i lecimy. Właściwie coś z tą myszką mam tego typu, może wy coś mi doradzicie, że ma ona problemy na ciemnych podkładkach. I to właśnie był ten przypadek. Moja podkładka jest dosyć ciemna i niekiedy jak wejdzie w nieodpowiedni teren, to mi po prostu ona nie... Nie mogę po prostu nią sterować za bardzo. I to jest strasznie wkurzające, że w tym momencie, jak potrzebowałem wręcz użyć spela jakiegokolwiek na niego, to w ogóle nie mogłem go użyć, nie mogłem go kliknąć. I przez to właśnie nie mogłem tu sobie nic zdziałać więcej na mojego przeciwnika, który, nie ukrywam, padłby i to z kretesem wręcz. Jakbym tylko mógł tutaj cokolwiek zrobić. No dobra. Oczywiście moje minionki tutaj są razem ze mną, więc idziemy całą ekipą razem z nimi. Oczywiście on mi nic nie może w tym momencie zrobić, gdyż wiadomo, że na minionkach nic on nie działa. Jego dzidy będą sobie latały, rzecz jasna. Nic mi on <laughs> też nie zrobią. A ja gromadzę dosyć sporą grupkę od razu na niego, a jak tylko on będzie chciał ją rozwalić, to musi się oczywiście zmierzyć jednocześnie ze mną. No co mogłoby się dla niego średnio skończyć aktualnie. Jak widzicie, moje minionki są już w miarę spokojne. Są już bardzo, bardzo blisko. Ja oberwałem, on teraz oczywiście będzie leciał na chama na mnie. I już po nim, tak, bardzo prosta akcja. Nie użyłem jedynki, teraz właśnie zauważyłem. Nie wiem czemu tak naprawdę. Dobra, idą już duże minionki, co oczywiście spowoduje tyle, że będzie kiepsko. Nie wiem, ocencie ten pojedynek, czy w ogóle Nidalka miała to jakieś większe szanse na Trundla, gdyż Trundle, no wiadomo, jest postacią jaką jest, strasznie, strasznie silną, mocny jest odnośnie ściągania wieżyczek, bo to już będzie chyba GG z tego co mi się wydaje. Tak, to mój przeciwnik też dobrze zauważył, że to już będzie GG pewnie. Tak, to już jest GG, więc ja też piszę oczywiście GG i nie ma sensu przedłużać gry, chociaż może jeszcze jeden pojedynek z miłą chęcią bym z nim stoczył.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tego pojedynku. No i co? On się czeka, jak mnie walnie czymś. Wejdziesz do mnie czy nie? Chodź na mój teren. A, <laughs> jeszcze cię zjem na sam koniec. Szanse miał naprawdę mizerne. Dobra, w takim razie zostaje mi tylko i wyłącznie podziękować wam za oglądanie tego pojedynku i do zobaczenia w kolejnym starciu z kolejnymi przeciwnikami. Na razie wszystkim.
Zwycięstwo!